Jedna z cichych ozdób niniejszej oferty monet czasów zaborów Polski. Piękny egzemplarz 3 groszówki z 1826 roku. Monety niespotykanej w tak pięknym stanie zachowania, w naturalnej, równomiernej patynie z połyskiem. Co warte podkreślenia, jest to krótkobity typ trojaków zaborczych, typ z miedzi krajowej. Typ ten bito w latach 1826-1827, więc mamy tylko dwa roczniki, przy czym jest on zazwyczaj spotykany w stanach obiegowych z taką ciemną, mocną patyną, tak zwaną skorupą patyny. Tutaj nie mamy na aukcji egzemplarza, który by to dobrze zaprezentował, ale w takim stanie tych monet się wręcz nie spotyka. Oryginalne bicie, nie nowodieł. Zdecydowanie polecamy. Pozycja numer 340. Aukcja wiosenna GNDM.pl.